Witajcie, z tej strony Grerek Podłoga cztery T i witajcie w kolejnym odcineczku z farminga. Dziś będziemy sobie kosić rzepak nowiutkim kombajnem. Już dwa, nie, trzy pola nim skosiłem już i bardzo dobry, ale mały zbiornik i to jest jego minus. No ale cóż, nic się nie zrobi. Jedną przyczepę już mam pełną, prawie. Już mam dwie przyczepy podstawione. Jest kozacko. O, czekajcie, tutaj już jest wszystko, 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 wszystko. Dobra, to zawieziemy to. Jeszcze upewnię się, czy tu jest wszystko. Dobra, dostaniemy może za to z jakieś dziesięć tysięcy. Będzie spoczko. I zostawcie subika na kanale, bo już trzynaście subskrypcji mam naprawdę. Będzie show na dwadzieścia, więc to będzie się działo. Oczywiście dzisiaj sobie nagrywam filmik, bo wczoraj, jak widzicie, trzy filmy aż miałem w dzień, więc grubo było. Dzisiaj tylko dwa będą chyba. Widzicie to, jakie piękne pole. Przecież to będzie tyle będzie tego rzepaku już. I tu sobie zostawimy Fenda. Dobra. Nie, to tak. O. Trzy tysiące, no to jest dobrze. To jest fajne do ogłoszenia. Także się zawracamy i będziemy kosić młyn. No i to się tak. Ło, ja pierdolę. Dobra. I tu, czekajcie, założę tylko słuchawki, to i będziemy jechać z koksem. Git powinno być. Powinien być gites.
No poczekajcie chwilkę. Ja tu zatrudnię pracownika i wyjdę, bo bym chciał dopełnić tamtą przyczepę. I ją sobie zaczepię. Bo już trzy pola i mam ją pełną, więc zaraz ją zapniemy. O. Jest git. Nie, tamta? Say what? Dobra. Ale przecież tamtą wysypałem, dobra. Dobra, ja tu zaraz podczepię tą przyczepę. I dobra. No ja ci pracowniku zwolnię. No i git. Możemy sobie jechać. O, ładnie się sypie wszystko. Dobra. Za może jakieś dwa trzy miesiące już będą vlogi. Także koniecznie subskrybujcie kanał i zostawiajcie łapki w górę. Będziecie na bieżąco z moimi filmami wszystkimi. Piszcie w komentarzach, czy filmy moje się podobają. Ja będę siedział w koło. Bardzo fajnie jest siedzieć w koło. Później ten, tego cypla zrobimy. Zobaczymy. pięć minut to jest jeszcze trochę nagrywam. Dobra. No. I jedziemy. Kombajn mi się podoba bardzo. Ale to by była akcja na dwa kombajny i ja. Ja oczywiście będę dojeżdżał. Po prostu sobie wytnę. No później, jak już będę miał to wszystko yy, takie w tym kolorze, więc O. O, i widzicie. I tu się przycinam. Na co jest zwiększone zapotrzebowanie. No, zaraz sprawdzimy. Mm. Uuu, mleko jest. Uuu, ojej, ojej, oj. Mleko jest w dobrej cenie. Zapotrzebowanie jest na... Nie wiem co. No mleczko jest super. Mm, zwierzęta. No trzeba będzie jechać po słomę, po siano. Ale to nie, nie dzisiaj, to poza odcinkiem jeszcze to ogarnę. Dzisiaj to tylko żniwa rzepaczane, ale i tak to tego wszystkiego nie skosimy pewnie, więc odcinek tak wam gdzieś wyjdzie o dziewiątej, bo dokładnie teraz jest siódma trzydzieści osiem, więc powinien być wyjść o dziewiątej coś, albo o dziesiątej, nie wiem, albo nawet i o ósmej. Nie wiem, jak to będzie. Oczywiście podwajane koła muszą być. Zapraszam na poprzedni odcinek z Landworu. Dobra, i ja tu jakoś chcę zawrócić. No i git. No i możemy sobie lecieć. Wpadajcie na kanał Bronczek dwa, Bronczek Vlog też, bo tam vlogi robi. Bronczek Vlog, Bronczek dwa. Yy, Mafia Solec. Na Mafia Solec Games. Yy, I na Tanas. Wczoraj miał live'a i mister Adam piętnaście, Mary Adam piętnaście. To jest jeden pięć. No i git. A u mnie Grawerek Podłoga cztery D, jak widzicie. Więc teraz to wszystko pięknie w kombajnie gra. Już dookoła mamy przejechane. I zaraz będzie pełny zbiornik.
Myślę, że dwie przyczepy? Nie no, dwóch przyczep nie da rady chyba zapełnić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wszystko myślę, że ładnie, pięknie. Tutaj wszystko ładnie, pięknie gra. O. Motowidła chodzą, więc jest dobrze. Ojeju, przegapiłem. Dobra. Czy siadać i lecieć. Pierwszy zbiornik. Ja tu sobie przez przyczepę przeskoczę. Hopsa. Tu muszę tylko sprawdzić wszystko. Drugie okrążenie będziemy zaczynać wszystko. Pięknie gra. Tutaj nic się nie rozwaliło. Żaden kamień nie wpadł. Myślę, że nie. Także chcę wskoczyć tu. No, trochę jest na przyczepie. Myślę, że jest... No, ile zbiornik ma? Yy, zbiornik ma no czternaście sto jest już na przyczepie, czternaście ton jest. Więc spoczko. Także Taki króciutki odcinek możemy już zakończać. Dojdziemy do tego poprzeczniaka i będziemy kończyć. Że mówię, na koniec zostawcie subika na kanale, żeby być ze wszystkim na bieżąco. O. Także ja kończę. A, kurwa, nie jedź. O. Także ja tym pięknym akcentem. O, obrócę się tak. Hopsa, hopsa, hopsa. Hopsa. Czekajcie. Hopsa.